Siemanko, cześć wam wszystkim. Słuchajcie, mamy dwa razy na Boosted Summon na Sacred Shardy. Zaczniemy od konta dzisiaj Mirola. Skończymy pewnie na moim. E, parę kont jest, parę shardów będzie. Dość troszkę mamy dzisiaj zamiar pulnąć tych shardów. E, liczymy oczywiście na grube legendy i na grube ilości tych legend. I co? Nie ma co przedłużać. Lecimy. Konto Mirola. Cztery Sacred Shardy ma. Oczywiście wszystko z e, Clan Bossa. Skądinąd. No dobra, lecimy po kolei. Pierwszy. I zaczynamy od Epika. Um, Mega Stralaj. To jest fajna, jeśli nie macie nic, to na Faction Warsach ona może wam naprawdę pomóc. Czempion, który jest na H P wzór robiony, daje shielda, continuous heala, no i oczywiście ma revive'a. Na Faction Wars jest naprawdę dobra. Dobra, lecimy następny. I jest, jest, pierwszy złoty! Akron Smash Lord. Słuchajcie, on nie jest zły. Nie jest to też top tier, ale też nie jest zły. To jest też czempion na e, H P. E, on bodajże jest z, z, z... Nie, on jest z nikim, dobra. E, pod A jeden ma stuna. Całkiem fajnie. Pod A dwa removuje debuffy ze wszystkich i daje block debuffs. To jest też całkiem fajne. No i pod A trzy ma, że poświęca swoje życie, zadając damage. Ostatnio był buffowany w jednym z chyba trzy, trzy, nie w ostatniej poprawce, tylko przedostatniej poprawce. Właściwie to już trzecia od końca poprawka, jeśli chodzi o mm, postacie, to był właśnie poprawiany troszkę. Nie jest wcale zły. Spoko, fajnie, fajnie. Pierwsza legenda mamy. Dwa shardy płynięte, jedna legenda. Super. No dobra, lecimy dalej. Zobaczmy, może coś więcej się uda. Przy Ancient Shardach nam się nie udało na, konta, na koncie Mirola, no to zobaczmy, teraz już mamy przynajmniej jedną legendę. Delver. Dark Elf. Hmm, nie kojarzę tej postaci. Heal Reduction. dwadzieścia pięć weekend. Okej, okay, ale atakuje wszystkich. Tu jest jednego przeciwnika. No nie wiem, gdzie by to wykorzystać. Dobra, ostatni, czwarty shard. Zobaczmy, może się uda. Może, może, może. Dawaj, dawaj, dawaj. Ach, niestety epic. Ale całkiem niezły. Seeker. Mm, aczkolwiek Mirol już go ma. Mm, ale Seeker jest to całkiem dobry epic. Można go wykorzystać do e, Batitera w Clan Bossie. Bardzo dobrze spisuje się na arenie. Ze względu na jego właściwości, gdzie pod A jeden ma Provoke'a, atakuje dwa razy i ma Provoke'a, a pod A dwa e, wypełnia turn meter wszystkich ziomeczków i daje Increase Attack. Słuchajcie, jego pasywka jest całkiem fajna, ponieważ leczy tego czempiona o dwadzieścia procent zadanego, e, leczy o dwadzieścia procent H P i daje increase defa na wszystkich jeśli zostanie uderzony krytycznym hitem. Czyli jak na arenie uderzacie, a wszyscy mają kryta sto procent, przynajmniej powinni mieć, to on daje wtedy um, increase defa dla wszystkich, sześćdziesięcioprocentowego increase defa. Bardzo fajny czempion, spoko. Dobra, słuchajcie, e, no to co? No, tyle z konta Mirola. O kurczę, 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 co tyle? A, nie. Ach, dobra, nie to. E, Skinwalkers, co tu wpadło? A, no, no tak. Hakron, no na pewno go użyję do Faction Warsów. E, I w Dwarfach mamy tą, ona też jest całkiem niezła do Faction Warsów, aczkolwiek Mirol tu ma i Mountain Kinga, i Molly, tak więc Faction Warsy to po prostu powinien być na hita. No dobra, to wszystko jeśli chodzi o konto Mirola. Ja się przelogowywuję, dajcie mi chwilę i wracamy z kolejnym kontem. No dobra, mamy konto Szymona. Eee, to lecimy. Ma cztery szardziki. To lecimy. Ja lecimy cztery, może będzie tak samo, chociaż jedna legenda, tak jak było u Mirola. Zobaczmy, trzymamy kciuki. I pierwszy. Pierwszy szardzik i zaczynamy od Epika, ok. No, ale słaby. Terror Beast, ok. Lecimy dalej. Kolejny szardzik i teraz jest, kurczę, też Epic. O, licz. Też jest słaby, on jest do, był do fuzji którejś. Dobra. No, jeszcze dwa, jeszcze dwa, dawaj, dawaj, dawaj. Ajajajaj. Uuu, Miscreated Monster, ale Szymon go już ma. Tak więc chyba już nawet dwa ma. Lecimy, ale bardzo dobry epic, jeden z lepszych chyba epików, jakie mogą być. Ach, no i misjonarz. No niestety, jedynie co to fajny ten Miscreated Monster, ale niestety Szymon go już posiada. Czy coś nowego dostał? Chyba nie. Ogren Tribes. No nie, to ostatnio. Dobra. No to dobra, słuchajcie. Ja się przełączam na kolejne konto i lecimy dalej. No dobra, mamy kolejne konto. Lecimy. Teraz Mistera. E, Mister ma shardów osiem, ok. No, ostatnio na razy dwa, nie wiem czy puszczałem ten odcinek. Miał Lysandrę, nie Lysandrę, tylko Duchess i Valkyria. Na dwa shardy, dwie legendy, tak więc zobaczymy, jak teraz będzie. Dobra, zaczęliśmy od Epika, lecimy dalej. Drugi też Epic. Ech. Infernal Barons. Ok. Trzeci... No, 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 no. Też Epic. A, Rector Dart. Ona jest dobra na Faction Warsy, bo to jest jedyny reviver w Knights Revenant. Revenant. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze pięć, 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 pięć.
Mm. Kolejna. Kolejna Infernal Barons. No, cztery. <clears throat> I teraz... A, już myślałem, że jest, bo tak długo myślał. Fenax. Fenax jest całkiem fajny, szczególnie z jego block revive'em na Ice Golema. I dość mocno bije. Dobra, dalej. Hmm. Adriel. No nie, no ostatnio na dwa shardy, dwie legendy, to teraz co, na osiem nic nie będzie? Hmm. A gdzie jest to razy dwa? Ja pie... Klerik. Ostatni, ósmy. I epic. No nie. No nic to. No jak mówię, ostatnio dwa shardy, dwie legendy, teraz widać osiem i nic. Dobra, lecimy z kolejnym. No dobra, to co? Ostatnie konto, moje. E, ja nakitrałem <laughs> trzynaście Sacred Shardów. Zobaczymy, jak to pójdzie. Teoretycznie powinienem dostać przynajmniej jedną legendę. Dobra. No, zacząłem od epika. Okej. Lecimy. Kolejny. A, kolejne epiki to słaby. Hope. Dobra, dalej. No, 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 no. Oh, trzy za mną i trzy epiki. O, Ugo. Ugo jest całkiem fajny, szczególnie na arenkę. Dobra. Jest całkiem fajna, szczególnie. Chyba mój pies przyszedł. O, jest! No dobrze, że... Maszalet. To chyba dlatego, że mój pies... Maszalet. Pięknie. Dobra, lecimy dalej. Pięknie. Super. Dobra. Erin jest okej. No to nie żebym jeszcze chciał coś, ale jeszcze jakaś fajna legenda mogła być. Santaszet Survivor. Spoko epic. No ale dobra. My czekamy na kolejnego złotego. Mhm, okej. Defy Signer. Okej. Dalej. Hmm. O! Mordecai. Do fuzji teraz jest potrzebny. Bardzo dobry epic, jeśli chodzi o pająka. Będzie się sprawdzał z jego H P burnem, bo mm, ma Turn Meter Manipulation, a pod A trzy ma, że places, placing H P burn, co oznacza, że kładzie, czyli nie ma resista. Nie ma, przepraszam, nie ma white hitów. Nie to, że nie ma resista, bo resist może być, ale nie ma white hitów. Accuracy trzeba mieć, ale nie ma white hitów, czyli nawet niezależnie od tego, jakie będzie miał pająk Affinity, ten H P burn ląduje. No dobra.
Lecimy dalej. Jeszcze pięć. Będzie jeszcze jedno? Okej. Fahrakin the Fat, bardzo dobra postać na Clan Bossa. To co ma, to jest Ally Attack i Increase Crit Damage, Increase Crit Rate. H P Burn dodatkowo Poisony. I, i tak o, zwiększa buffy i później wszyscy alias atakują target. Dobra, następne. Lecimy, jeszcze cztery. No, dawać jeszcze jeden. Albo dwa, albo trzy. No dobra, teraz już tylko trzy. Okej, Rektor Drat. Mieliśmy już ją dzisiaj. Dobra, następne trzy jeszcze. No to dobra, już nie trzy Lego, dwie Lego jeszcze. Teraz i... A, dobra, teraz nie ma też następne. Soul Drinker, okej. Teraz, teraz. Ajajajajajajajajaj. Dobra. I ostatni. No dobra, nie mam co narzekać. Po pierwsze, Royal Guard, bardzo dobry epic. Po drugie, dostałem Maszaleda. Eee, słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o summonowanie shardów. Mm. U Mirola mieliśmy yy, legendkę. U mnie też. No niestety u Szymona i u Mistera nie udało się. Ale może następnym razem znowu coś będzie. Jak widzicie, shardy zdobywajcie z Clan Bossa bądź z eventów. Ym, fuzja kończy się? Skończyła się. Mam nadzieję, że kto chciał, ten zdobył. Za niedługo kolejna fuzja. Tak więc albo się przygotujcie, albo do kolejnej fuzji, czyli naszykujcie sobie fooda i, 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 i zasoby. Ewentualnie sobie odpuśćcie i po prostu farmcie, nie wiem, masterki, Dragona, Fire Knighta, co tam potrzebujecie. Ja wam życzę miłego, długiego weekendu. Na razie, cześć!